Witajcie! Firma Talex wprowadza do swojej oferty nowy produkt poszerzający gamę maszyn zielonkowych. Tym produktem jest owijarka samozaładowcza Sprinter tysiąc pięćset. Ja nazywam się Grzegorz Hamir-Gliszyński i zaprezentuję Państwu najważniejsze funkcje oraz sposób obsługi owijarki Sprinter tysiąc pięćset. Owijarka Sprinter posiada boczne ramię załadowcze, mające za zadanie w szybki i bezpieczny sposób załadować belę na stole owijarki. Dzięki regulacji ramienia możemy dostosować go do optymalnej średnicy naszych bel tysiąc dwieście lub tysiąc pięćset milimetrów przy maksymalnej wadze tysiąc sto kilogramów. Rama owijarki wyposażona jest w system dwóch bębnów przekazująca napęd za pomocą czterech pasów. Właśnie dzięki tym czterem pasom i bocznym odbojnikom stożkowym bela utrzymywana jest w właściwej pozycji. Jeżeli zachodzi potrzeba regulacji pasów, proszę wykonać to zgodnie z instrukcją obsługi. Podajnik napinający folię składa się z dwóch radełkowych aluminiowych rolek, które połączone są przekładnią zębatą. Konstrukcja podajnika zapewnia folii odpowiedni naciąg. Maszyna przystosowana jest do pracy zarówno z folią o szerokości pięćset, jak i siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Zakładanie folii na podajnik jest wyjątkowo łatwe dzięki zastosowaniu stożkowych docisków, które zapewniają nam optymalne osadzenie tub z tworzywa, jak i z papieru. Owijarka wyposażona jest w hydrauliczny system obcinania, który ma za zadanie obciąć i przytrzymać folię do realizacji kolejnego cyklu. Płynnie działający stawiacz do bel posiada ramię nastawne, dzięki któremu możemy ustawić rozładunek beli w pozycji pionowej lub poziomej. Po agregacji maszyny przystępujemy do podłączenia elektronicznego systemu sterowania, który wpływa na komfort i bezpieczeństwo w pracy. System czujników zamontowanych na maszynie gwarantuje bezpieczeństwo i bezkolizyjność poszczególnych ruchów. Przykładowo, owijanie beli nie rozpocznie się do momentu, kiedy sekcja ramienia rozładunku nie powróci do bezpiecznej pozycji. Użytkownik ma do wyboru trzy tryby pracy: ręczny, półautomatyczny i automatyczny. W trybie ręcznym wszystkie ruchy deklaruje operator, trzymając przycisk sterujący daną sekcję. Zdjęcie palca z przycisku powoduje zakończenie ruchu sekcji. Tryb półautomatyczny pozwala realizować ruch maszyny na dwa sposoby. Pierwszy, poprzez kliknięcie wybranego sygnału sterującego, wtedy ruch odbywa się automatycznie i po zakończeniu czeka na kolejny sygnał do realizacji. Poszczególne sekcje realizowane są osobno po ich uruchomieniu. Drugi, przez przytrzymanie przycisku, w tym wypadku ruch wykonywany jest do momentu odpuszczenia przycisku. Tryb automatyczny umożliwia wykonanie wszystkich ruchów poszczególnych sekcji w jednym pełnym cyklu po naciśnięciu startu. Po zakończeniu owijania i rozładunku maszyna samoczynnie ustawia się do pozycji załadunku kolejnej beli.
Sterownik posiada szereg udogodnień takich jak ustawienie ilości owinięć dla folii pięćset milimetrów dwadzieścia cztery obroty, szesnaście dla folii o szerokości siedemset pięćdziesiąt milimetrów lub możliwość wyboru ilości owinięć przez operatora. Prędkość pracy wolna, średnia lub szybka. Możliwość sprawdzenia statystyki pracy. Ilość, wydajność, prędkość, czas pracy. Sterowanie owijarki zapewnia optymalizację parametrów pracy dzięki zastosowaniu systemu adaptacyjnego, który kontroluje proces realizacji i automatycznie poprawia parametry związane z ciężarem balotów, temperaturą pracy lub innymi czynnikami mającymi wpływ na czas realizacji cyklu. Prezentowany model owijarki wchodzi już niebawem do oferty. O szczegóły zapytajcie Waszych lokalnych dealerów. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.